Witamy bardzo serdecznie w programie samorządowym Nasz Powiat. Moim i Państwa dzisiejszym gościem jest starosta Krzysztof Lis, którego również bardzo serdecznie witam. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Mój strój jeszcze sugeruje, że pogoda typowo letnia, natomiast no niestety tej pogody zabrakło na dożynkach.
No my sobie pogody nie wybieramy, możemy sobie wybierać, wybrać czas. Tak też mieliśmy zaplanowane. Nie ma mowy o później po przesunięciach, bo proszę zwrócić uwagę, niedziela była piękna, kurczę, nie? No ale wydaje się, że tutaj jest to niemożliwe. Imprezy czy takie, takie właśnie no, uroczystości plenerowe mają to do siebie, że można się świetnie przygotować, a pogoda troszkę to zepsuje. Niemniej jednak uważam, że patrząc na, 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 na ilość osób, która w tej trudnej aurze była, to można to pozytywnie ocenić. Gdyby faktycznie pogoda odpowiadała takim imprezom plenerowym, to pewnie byłoby, byłyby tysiące ludzi, bo i wystawców było bardzo dużo, bo około stu. Pięknie się zaprezentowały gminy i sołectwa. Ten program, który przewidzieliśmy z prezentacją wszystkich gmin, był bardzo bogaty, przeplatany również występami chociażby dzieci zespołu Rebelia czy zespołu z szkoły mniejszości ukraińskiej w, w Białym Borze, więc na pewno ciekawe przedsięwzięcie, dla każdego coś było. Natomiast no, pogoda spłatała nam figle, no ale odbyły się dożynki powiatowe, łącznie z taką z mszą w intencji rolników. Podziękowaliśmy rolnikom za, za tą ciężką pracę, a w sumie można powiedzieć tak, no, jak w rolnictwie jest, rolnik tak samo ma zbiory i pada deszcz, dożynki były i pada deszcz. No tak to mniej więcej w tych, w tych właśnie sprawach dotyczących szeroko pojętego rolnictwa bywa.
Oby pogoda dopisała przy następnej ważnej imprezie plenerowej, bo do Szczecinka niedługo zjadą najlepsi niepełnosprawni sportowcy z kraju.
dwudziesty pierwszego wrzesień, dziewiętnastego dwudziestego pierwszego wrzesień, Mistrzostwa Polski w, dla dzieci z specjalnych ośrodków szkolno-wychowawczych, to jest Razem Sprawni. To jest też podziękowanie za organizację niedawno zawodów wojewódzkich, dlatego że na bardzo wysokim poziomie one miały miejsce i w związku z tym klub działający przy specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym dostał możliwość organizacji Mistrzostw Polski. Myślę, że znowu ten nasz stadion lekkoatletyczny będzie żył i funkcjonował. Cieszę się ogromnie, że właśnie tego typu imprezy przypisuje się dla organizacji naszej jednostce, bo to również jest promocja powiatu szczecineckiego, promocja Szczecinka. To jest również też pokazanie, jaki mamy potencjał i możliwości infrastruktury, jeżeli chodzi o to, co jest związane z dyscyplinami sportowymi w lekkiej, w lekkiej atletyce i to nie tylko Pomerania, też również inne przedsięwzięcia, które no w dobry sposób nas lokują. To mnie tylko utwierdza ciągle w przekonaniu, że ten wydatek prawie jedenastu milionów złotych związany z, budowa, z budową stadionu lekkoatletycznego certyfikowanego czwartej kategorii był dobrym przedsięwzięciem. Za chwilę po tych zawodach będziemy chcieli na, na jakiś czas wyłączyć stadion lekkoatletyczny, ponieważ przystąpimy do, do czyszczenia tej, tego tartanu i będziemy malować nowe linie. Z, otrzymaliśmy dofinansowanie z samorządu województwa do realizacji tego przedsięwzięcia, więc stadion, a szczególnie ten tory, będą miały nową szatę.
Zmieniamy temat na inwestycje, ale nie zmieniamy lokalizacji, bo oto na Świątkach lada moment do dyspozycji uczniów zostanie oddany kolejny obiekt służący w głównej mierze sportowi, choć nie tylko.
Przypomnę tylko, że w roku ubiegłym wyremontowaliśmy Orlika, czyli nowa nawierzchnia przy specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym, nowa nawierzchnia tam ze sztuczną trawą, nowy tartan. Przy specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym zrobiliśmy taki ekoogród finansowany z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska. Dzieci, młodzież ma możliwość takiej również rehabilitacji związanej z wykonywaniem pewnych czynności. Przystąpiliśmy do budowy sali gimnastycznej. Takiej wydaje się na potrzeby tejże szkoły jak najbardziej, trochę nawet z rozmachem. Przypomnę, że w tej szkole uczy się sto dziewięćdziesięciu ośmiu uczniów niepełnosprawnych. W związku z tym ta potrzeba poprawy dostępności do tego, co jest związane z ćwiczeniami. Cały projekt zakładał, że oprócz budowy sali, starą salę, która tam była nieduża, adoptujemy na trzy pracownie rehabilitacyjne. Tak też się zdarzyło. Jakbyśmy dzisiaj tam pojechali, to zobaczymy specjalne no, takie konstrukcje związane z budowlane, związane z podjazdem, z łamaniem barier architektonicznych. Całe przedsięwzięcie kosztowało nas ponad dziewięć i pół miliona złotych. Cieszę się z montażu finansowego, dlatego że trzy miliony osiemset dziesięć tysięcy to jest dofinansowanie z Funduszu Rozwoju Kultury Fizycznej Ministerstwa Sportu i cztery i pół miliona z samorządu województwa na budowę obiektów służących rehabilitacji dzieci niepełnosprawnych, więc to są środki finansowe, które są środkami zewnętrznymi. Jeżeli powiedziałem, że to jest koszt dziewięć i pół miliona, można sobie policzyć, ile samorząd powiatowy dołożył. To jest jedno z fajniejszych przedsięwzięć, jeżeli chodzi o dedykowanie dla dzieci niepełnosprawnych, na podwyższanie naszej oferty dla tych dzieci w specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym. Obiekt jest specjalnie przygotowany również do tego, żeby dzieciaki na wózkach mogły również uczestniczyć w zajęciach i być na publiczności. Obiekt ma około chyba stu dwudziestu miejsc na publiczność, więc jak najbardziej coś, co od dawna zakładałem, że powinno mieć miejsce w tejże szkole i, i jestem dumny z tego, że udało mi się do tego doprowadzić.
Otwarcie obiektu zdaje się dziesiątego października, ale czasu na świętowanie tego sukcesu, oczywiście w przenośni, nie będzie za dużo, bo na horyzoncie kolejne inwestycje, przede wszystkim te z programu zintegrowanych inwestycji terytorialnych. Jak to wygląda w przypadku powiatu?
Więc jeżeli chodzi o Z I T, to przypomnę, że liderem naszego projektu jest miasto Szczecinek, tak? Jest komitet sterujący, w którym uczestniczą wszyscy wójtowie, burmistrzowie. Mieliśmy jakieś tam tąpnięcie dosyć mocne związane ze zmianą podmiotu, które przygotowywał strategię. Nawet były sytuacje, w której no, obawialiśmy się, czy Z I T szczecinecki będzie miał szansę realizacji, ponieważ były jakieś określone terminy. Po to było spotkanie jakiś czas temu w Białym Borze, które zainicjowałem, zaproponowałem z panem marszałkiem, z dyrektorem Wydziału Strategicznego Marcinem Schmidtem i wszystkimi wójtami, burmistrzami. Więc tam ustaliliśmy pewne procedowanie, które pozwoliłoby na to, że Z I T szczecinecki zostanie zatwierdzony. No, cieszę się ogromnie, że ta, ta dyskusja, którą, której przewodziłem, doprowadziła do tego, że marszałek jakby zrobił ogromny ukłon w stosunku do naszych tutaj działań w Z I T-cie. W konsekwencji jeszcze przed tak naprawdę konsultacjami oceniał naszą strategię. Przyspieszyliśmy działania związane z wydaniem decyzji środowiskowej, czyli Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska. Dzisiaj już wiemy, że nasz projekt, projekt strategii został przyjęty. Pięć projektów zostało tam podważonych co do kwestii związanej z ich oceną i na razie mają ocenę negatywną. To są dwa projekty z gminy Grzmiąca, dwa projekty z gminy Szczecinek, jeden projekt z gminy Biały Bór. Te projekty dotyczą zarówno E F S-u, czyli tak zwanych projektów miękkich, jak i projektów twardych. Ale co jest istotne i ważne, e, e, cała kwota, która nam została przyznana, czyli te około siedemdziesiąt osiem milionów, bo to zależy od wartości euro, będzie zatwierdzona. Mamy projekty rezerwowe, więc jeżeli tych projektów nie obronimy, to będą mogły wchodzić projekty rezerwowe. Według wszystkich takich już uzgodnień możliwe jest, że koniec, koniec września, początek października zostanie podpisane porozumienie z marszałkiem województwa. No i wtedy mamy czas do końca grudnia do składania wniosków już na poszczególne projekty, które poszczególne samorządy zgłosiły. Na tym spotkaniu udało mi się też tu w porozumieniu z panem marszałkiem jakby zapisać coś takiego, że jeżeli pewne projekty, które są w strategii, nie mają jeszcze dokumentacji technicznej, bo na przykład przygotowuje się tą dokumentację po procedurze przetargowej, to w porozumieniu będzie napisane, że wnioski wszystkie są składane do końca grudnia, a w przypadku projektu tego i tego na przykład do końca lutego, ponieważ dokumentacja techniczna będzie gotowa, więc to jest, to jest tutaj istotne i ważne. Samorząd powiatowy ma tak.
Ten projekt twardy to jest istotne, kończymy w tej chwili dokumentację, będziemy za chwilę mieli pozwolenie na budowę. Jeżeli chodzi o marinę przy Centrum Edukacji Ekologicznej, Rewitalizacji Jezior, szacowana wartość tego przedsięwzięcia jest trzy miliony złotych. Będziemy chcieli możliwie jak najszybciej, być może, jeżeli nasz wniosek zostanie rozpatrzony jeszcze w tym roku, rozpocząć procedurę przetargową. Mamy projekt dotyczący budowy ścieżki rowerowej przy ulicy Orła Białego w Ornysulinowie, to jest milion sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. I mamy projekt twardy jeszcze, który jest związany z modernizacją, przebudową i podwyższeniem standardu internatów i burs w szkołach powiatu szczecineckiego. To jest projekt na Na, na, na milion złotych, tak? To są te projekty twarde. I mamy dwa projekty miękkie. Jeden projekt miękki to jest kształcenie zawodowe w czterech naszych szkołach, wartość projektu trzy miliony. Zespół szkół technicznych, zespół szkół numer jeden, zespół szkół numer dwa i zespół szkół numer sześć. I taki projekt miękki na około półtora miliona złotych, on jest związany z pracą i usamodzielnianiem się naszych mieszkańców w sferze pomocy społecznej, więc te wszystkie projekty, w zasadzie do tych wszystkich projektów jesteśmy przygotowani, aby aplikować i złożyć stosowne dokumenty do końca grudnia tego roku, ponieważ będziemy je budżetować na rok następny, więc stoimy w blokach startowych i czekamy, aby tylko to, co jest związane z już uruchomieniem procedury, miało miejsce, czyli podpisanie porozumienia między liderem Z I T u miastem Szczecinek, w którym wchodzą wszystkie gminy powiatu szczecineckiego i, i, i powiat szczecinecki, i panem marszałkiem, a jak widać, to się za chwilę wydarzy.
Zanim na zakończenie powiemy o tym, co już się zadziało, jeszcze chciałbym nawiązać do tego, co przed nami. W naszych wcześniejszych programach wspominał Pan o projekcie powstania Powiatowego Ośrodka Interwencji Kryzysowej i tutaj też moje pytanie, jak się sprawy mają.
W zasadzie przypomnę, myśmy złożyli do samorządu województwa w porozumieniu z Regionalnym Centrum Polityki Społecznej w Szczecinie <clears throat> taki projekt pilotażowy dotyczący właśnie Regionalnego Centrum Interwencji Kryzysowej. Dostaliśmy, nie pamiętam, cztery miliony osiemset tysięcy złotych na realizację tego przedsięwzięcia od dwa dwadzieścia pięć do dwa dwadzieścia siedem. I drugi projekt, ośrodek terapeutyczny FAST, to jest, dotyczy to rodziców i dzieci w zakresie w tym, kiedy mama, powiedzmy, była w ciąży, był problem jakiś z spożywaniem alkoholu i tam jest potrzeba takiej rehabilitacji, po, po, potrzeba terapii. Na ten wniosek otrzymaliśmy też prawie cztery miliony złotych. Te środki finansowe są związane nie tylko z zatrudnianiem psychologów, pedagogów, doradców, terapeutów, ale również na adaptację dwóch pięter w budynku przy ulicy Wiatracznej. Myśmy wyprowadzili bursę szkolną, która tam funkcjonowała ze względu na mniejsze zapotrzebowanie na, na, na młodzież, na te miejsca, ponieważ uruchomiliśmy centrum pobytowe na Świątkach. I w to miejsce na jednym piętrze już w zasadzie jest zaadoptowany cały, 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 całe to piętro, łącznie z wyposażeniem. Koszt tego to było około miliona trzystu tysięcy złotych na adaptację. I dwudziestego piątego września planujemy takie formalne otwarcie już tego, tego przedsięwzięcia. Z informacji, jakie mamy, będzie na pewno w tym uczestniczył marszałek marszałek województwa. My mamy również do dyspozycji wiele osób już zatrudnionych, bo to, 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 ten ośrodek funkcjonuje. Z tych środków finansowych kupiliśmy również samochód, więc osoby, które potrzebują wsparcia, nasi terapeutyci, psycholodzy, pedagodzy mogą dotrzeć do rodziny, do miejsca, tam gdzie takie wsparcie jest potrzebne. No to jest wielka sprawa, ponieważ coraz częściej widzimy, że tutaj te dysfunkcje, czy te potrzeba wsparcia jest ogromna, zatem e, to jest coś, co znowu będzie rozszerzeniem działalności Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie i na pewno jesteśmy tutaj liderem w województwie zachodniopomorskim.
To na zakończenie to, co już sygnalizowałem, czyli to, co już ma miejsce. Wielokrotnie e, zapowiadał Pan powstanie poradni zdrowia psychicznego dla dzieci i słowa zdaje się, że Pan dotrzyma.
No tak, mogę z przyjemnością powiedzieć, że to jest fakt. Od dwudziestego sierpnia funkcjonuje poradnia zdrowia psychicznego dla dzieci. <laughs> Naszym sukcesem jest to, że mamy zatrudnioną lekarz psychiatrę dziecięcą. Gdybyśmy tak spojrzeli, to podstawowym problemem jest tak, że tych specjalistów jest ogromnie mało. Dzisiaj ta najbliższa poradnia zdrowia psychicznego to jest w Koszalinie i tam trzeba czekać niezmiernie długo, jeżeli chodzi o funkcjonowanie i, i zapisy. Poradnia zdrowia psychicznego funkcjonuje jak na razie dwa dni w tygodniu, środy i czwartki, dlatego że jeszcze czekamy na um, ogłoszenie konkursu przez Narodowy Fundusz Zdrowia, żeby nam ją zakontraktować. Dzisiaj ją finansujemy ze środków budżetu Szpitala Szczecineckiego, bo taka jest potrzeba. Wychodzimy naprzeciw naszym mieszkańcom. Szpital jako jednostka powiatowa nie jest od tego, żeby li tylko i wyłącznie zarabiać pieniądze, ale też świadczyć usługi zdrowotne według zapotrzebowania naszych mieszkańców. Jestem też po spotkaniu takim szerokim z panią prezes, właśnie z panią doktor, z dyrektor poradni psychologiczno-pedagogicznej i z kierownikiem naszego Centrum Zdrowia Psychicznego. Cieszę się ogromnie, ponieważ uzgodniliśmy również, że pani doktor, psychiatra dziecięcy, będzie również uczestniczyć w zespołach takich oceniających i kwalifikujących dzieci w poradni psychologiczno-pedagogicznym do nauczania indywidualnego i do wszystkich innych tych spraw, które są związane chociażby z kwalifikowalnością dzieci w zakresie jakiegoś zakresu nauki czy, czy problemów dotyczących ich niepełnosprawności. To jest wielka sprawa, dlatego że do tej pory rodzice albo jeździli do Koszalina i tam czekali, albo gdzieś wyjeżdżali do Człuchowa, tam jakieś do, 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 do lekarza psychiatry i oczekiwali również na jakąś opinię. Tu będzie można w zasadzie te, tego typu świadczenie wykonywać i znowu w środy będzie to od godziny jedenastej do trzynastej, a w czwartki to będzie od trzynastej do, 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 do szesnastej. Plus do tego będą też świadczenia według potrzeb, które będą wynikać chociażby z tego, co jest związane z rodzicielstwem zastępczym, umieszczaniem dzieci poprzez decyzję sądu w rodzicielstwie zastępczym. Myślę, że znowu wykonaliśmy tutaj niesamowitą pracę, aby ta dostępność do tego typu specjalistyki, szczególnie dla dzieci, była możliwa tu na miejscu w powiecie szczecineckim.
To jeszcze fakt, który również ma miejsce, czyli powiatowy budżet obywatelski wzorem ościennych gmin. Również w starostwie przygotowano projekt, który pozwoli mieszkańcom wybrać to, co chcą zrobić, stworzyć.
To prawda, myśmy założyli sobie, że nawet kiedy, kiedy zakłada, zawiązywaliśmy koalicję, Koalicja Obywatelska Porozumienie Samorządowe, to jednym z punktów naszej, naszego działalności to będzie wprowadzenie budżetu obywatelskiego. To jest pewien proces, pewna procedura, to jest naprawdę dużo, dużo czasu, bo pracę nad budżetem, przygotowaniem procedury budżetu obywatelskiego zaczęliśmy w marcu tego roku, natomiast chcemy wejść w rok dwa tysiące dwudziesty szósty budżetem obywatelskim. Na ten cel przeznaczyliśmy pół miliona złotych, tak? I oczywiście doświadczamy, zobaczymy, jak to będzie funkcjonować. Trochę korzystaliśmy z pewnych procedur miasta Szczecinek, które już budżet obywatelski ma od kilku lat, więc tam pewne sprawy zostały sprawdzone. Te pięćset tysięcy podzieliliśmy dwa, na dwa obszary. dwieście pięćdziesiąt tysięcy to jest na przedsięwzięcia, które są związane z samorządem powiatowym i dwieście pięćdziesiąt tysięcy na, na gminy powiatu szczecineckiego według populacji, tak? Czyli najwięcej tutaj będą z tego budżetu mogły, mogli skorzystać mieszkańcy miasta Szczecinek, bo ile pamiętam, to jest sto trzydzieści dziewięć tysięcy, ponieważ te dwieście pięćdziesiąt tysięcy podzieliliśmy na ilość mieszkańców w powiecie, a później na, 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 na wyszła nam złotówka i razy ilość mieszkańców w poszczególnej e, samorządzie i stąd wyszły te środki finansowe. Już zachęcam Państwa do zobaczenia na naszą stronę internetową. Tam są podane wszystkie procedury, tam jest podane, w jaki sposób przygotowuje się i składa się wnioski. Czasu mamy niedużo, dlatego że no, musimy budżet przygotować do piętnastego listopada, a więc te wnioski, które będą miały miejsce, one muszą być jakby zweryfikowane, sprawdzone i zgłoszone, tak abyśmy mogli to zapisać w budżecie. Będziemy chcieli te pięćset tysięcy zapisać w rezerwie, tak aby faktycznie nie tylko mówić, że chcemy realizować budżet, tylko że, że te środki finansowe będą zabezpieczone, po to między innymi, aby później te zadania sprawdzić, zobaczyć. Mam nadzieję, ufam, że mieszkańcy wszystkich gmin powiatu szczecineckiego będą chcieli aktywnie w tym uczestniczyć, ponieważ ten budżet obywatelski to jest pewną formą realizacji potrzeb, które wynikają nie z tego, co sobie myśli starosta, zarząd powiatu, rada powiatu, radni, ale z tego, czego oczekiwaliby mieszkańcy. My często budujemy wielkie przedsięwzięcia, które kosztują tysiące i miliony, a może się okazać, że mieszkańcy uważają, że na przykład trzeba w tym i w tamtym miejscu zrobić jakąś drobną rzecz, która usprawni im pracę, albo postawić lampę, zrobić jakieś, jakieś specjalistyczną urządzenia do ćwiczeń, czy coś innego. To wszystko jest możliwe, albo jakieś miękkie projekty, które uaktywnią środowisko lokalne. Na to jesteśmy przygotowani. Chcielibyśmy właśnie, żeby tak funkcjonował budżet obywatelski. W tym roku również uruchomiliśmy pięćdziesiąt tysięcy złotych na taki budżet obywatelski, ale dla szkół, dla których samorząd powiatowy jest organem prowadzącym, czyli inaczej mówiąc, dzieci, młodzież mogą składać takie wnioski po to, żeby jakiś pomysł, ale znowu oddolny z młodzieży był zrealizowany, bo mają coś takiego gdzieś tam w głowie i, i chcieliby, żeby to przy ich udziale miało miejsce, więc takie działanie również ma, jest, jest uruchomione.
Jak widać, przed pracownikami Starostwa Powiatowego pracowita jesień. Raz jeszcze zachęcamy do pojawienia się na Świątkach i kibicowania sportowcom z niepełnosprawnościami, a za spotkanie bardzo Panu dzisiaj dziękuję.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.
Moim i Państwa gościem był starosta szczeciński Krzysztof Lis. Państwu z kolei dziękuję za uwagę i zapraszam na nasze kolejne programy.